Kurwa, Jezus Maria. Aha. Kurwa gon! Ty Franco, ty! 67. Co tu można zrobić? Następnym razem będzie lepiej. Aha. O Jezus, ale się wystraszyłem. Przepraszam w ogóle za taki pisk. Jak mnie wystraszył ten ćwok. Po prostu... Ah. <clears throat> Nie, nie, nie. Co to jest? Jaki fajny. <laughs> Ja pierdzielę! Tam był typ! Prawie go przejechałem. Tu jest samochód! <laughs> Co tu się kurwa odpiernicza? Nie mogę, jest dobrze, jest dobrze. Mi się podoba takie... O nie, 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 nie! Kurwa gon. Nie! Władziu. Słyszę coś? O kurwa gon! Jak tam padnąć? Granat! Ale było fajnie. <laughs> I tak było fajnie, no 32. Następnym razem będzie lepiej. <laughs> O Jezu, 33 typa i Marcinie. Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony ojciec dwójki dzieci. Nie chcę się z wami bić, proszę, nie bijcie mnie. Nie powiem. Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go! <laughs> Zabiłem go, skurczysyna. Przepraszam, jaki psychopata. Tata psychopata. Ja da tu jakoś przeżyć? <laughs> O Jezus, przepraszam. Kurwa! Gdzie? Kurna. Kurwa gonty! Aaaa! <laughs> Przepraszam, <laughs> zabił mnie. Ale jednego zabiłem. Mój pierwszy trup. <laughs> 57. O kurczę, powiem szczerze, że ta gra uzależnia.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam was, naprawdę przepraszam. Nie, przepraszam was. To się będzie paliło? A idź tam nie, tam nie dla mnie, to kurna. <laughs> Ja pierdzielę, Boże, przepraszam was. <laughs> Przepraszam. Ale lubię. Liczba zabójstw 1! <laughs> O! Słyszycie? Skurwolu. Mam wrażenie, że tam ktoś jest. Nigdy nie wysiadaj w biegu, to nie 1z1. Dziękuję. Teraz już wiem. Przepraszam! <laughs> Tak fajnie miałem. Kurde, nie. Nie. Lamus. Ale dałem ciała, ale dwóch zabiłem, ale kurde, no nie. <laughs> Dziękuję, do następnego odcinka. Co za jaja. <laughs> O Jezu, to i przepraszam za wszystkie uszy.